Mieszko, Mieszko, mój koleżko, Mieszko, Mieszko, mój koleżko.
Dzień dobry, to wasz TheMieszkoMieszko, zapraszam na rozgrywkę z gry League of Legends. Razem ze mną jest Kofines jako Diana,
Hej.
Michałek jako Shen
Siemka.
i Dawid jako Gragas.
No siemaneczko.
Ja gram Ashe, w naszym teamie mamy również Nunu, w przeciwnym teamie mamy Gragasa, Fiorę,
I ma junglera.
A ty jesteś chamski, przerywasz.
Dianę, Teemo i Garena.
Lol.
To zepsułem mu całe intro.
Jesteś ciota. Hejtujemy Michałka.
Hejtu, hejtu.
Haters gonna hate, livers gonna live.
Ty, Diana, weź mi babysituj tego topa, bo versus 2.
A, spoko.
Średnio to widzę.
Jesteś silnym.
Jesteś Shenem!
Lol. A Teemo, jak widzimy, ma bardzo dobry komputer.
Taki jak mój stary.
Ile w ogóle... Ile kosztuje Shen?
Ha, powiem. Co?
Ile kosztuje Shen?
Trzy chyba.
350.
Dobrze.
Michałek, czemu nie wziąłeś flesza?
Bo wziął teleporta.
Bo nie potrzebuję.
Bo to Shen.
Przecież mam Dasha.
Gnub. Report.
No przepraszam.
Będziesz się teleportował do grzybków Teemo z przeciwnej drużyny. Lol.
<laughs> Żeś
Rozjebany.
Lol, ale w sumie przeciwko dwóm to będzie lepiej.
wymyślił.
No.
Kurde. Spamują mi. Lol. Dodać do konfy?
Kogo?
Małego.
No możesz. Znaczy, ja nie pytaj się mnie, Optyś nagrywa.
Optyś, dodać małego do konfy?
Dodaj, dodaj.
Ej, w sumie on będzie grał potem?
Lol, ja nie mogę. Ty musiałbyś.
Dobra, ja go zaraz dodam.
Masz małego w znajomych?
Norbert Feliszewski?
Nie.
A to nie, kurwa, nie wiem kto to. Lol.
Rudolf.
Nie Rudolf.
Nie Rudolf.
Zaraz ci podam jego nick, to go dodasz.
A nie możesz tylko dodać? Lol.
No właśnie nie mogę, bo nie jestem hostem. Chyba żebyś rozwiązał konfę, ja bym założył.
Spoko.
No to dawaj.
Aha.
Zgoda.
Chcesz skosztować mych strzał?
Witaj w Summoner's Rift.
Halo.
Jest daleko stąd. Samotnym byłeś
Nie za bardzo na razie.
30 sekund do pojawienia się stworów.
Wołali za mną heretycy. Teraz obrócili się w proch. Księżyc wzejdzie. Noc
Wartość merytoryczna.
Pojawiły się stwory.
Żywcem spaleni w jego żarłę.
Ej, Michałek, ty nie dodawaj tego Kofinesa, Hubert Kluk, tylko Damian Kluk dodaj.
Aha. Lol.
Dobra, no.
Nie mam go.
LOL.
Prosto między oczy.
Aha, no to... Dobra, to dodaj i to, i to.
Wprawne oko.
Lol.
Dobra. Kij nie odbiera ten cfel.
Szybciej.
To nie wiem, kogo dodać w końcu.
Dodaj obydwu.
Dobra, poczekaj, bo mnie tu biją.
Musimy przejść naprzód.
Chyba. No, a ja tracę last hity. Mam Fiorę i Dianę, ja.
Chcesz skosztować?
Przepraszam. Kofines, szybko! Nie.
Szybko.
Lol, on go nie zabije. No oczywiście on go nie zabije.
Ale nie padnie.
Przepraszam. Jestem beznadziejny.
Szybciej.
Dobra, ja go dodam.
Wow, jak ja beznadziejnie last hituję.
No to będziemy musieli jeszcze raz nagrać, no bo...
Mam wprawne oko.
Patrzcie, no, Kofines nie ten.
Ale się przywitał, jest w grze.
Musimy przejść naprzód.
Lol, strong gang.
Potem obejrzy filmik i będzie słyszał, jak go wyzywasz.
<laughs> Kofines, ty szmato! Nie! Nie!
Zgoda.
LOL! Patrzcie, ile ja mam helpa.
Musimy przejść naprzód.
A, czekajcie.
Szybciej.
O, udało mi się.
O, wreszcie. Genius. Jak ty nie zabiłeś tego Gragasa, to ja nie wiem. Mam przegraną linię, ten Gragas jest lepszy.
Sojusznik pokonany.
Strong gang to był.
Bardzo.
Przez ciebie mnie zabili.
Co to?
Mam wprawne oko.
Wow, beznadziejnie last hituje, wręcz katastrofalnie.
Ja też.
Ty to masz przegraną linię.
<laughs> No tak.
Zgoda.
Lol, nie puszuj tego.
Last hity zbieram.
Lol, już możesz sobie iść.
Przejść naprzód.
Noob jungler, OMG.
Lol, możesz zgankować.
Czekaj, zrobię blue.
Chociażby mi.
Ty wiesz, co to są ganki?
No tak.
No to zrób mi, bo mi by się przydał.
Nie, bo masz przegraną linię?
Co ty wiesz o zabijaniu?
No ale... Weź, zostaw mi go, poważnie mówię.
Nie, spadaj.
Wygram wtedy linię, lol.
Jasne.
No tak, poważnie.
Go zesmajtuję.
No weź, nie bądź Żyd. Dziękuję. SS Gragas, uważajcie.
Mam wprawne oko.
Kurde, mój support nie pomyślał, żeby kupić wardy, jej.
Dawid, masz życie? Dawid, chodź na topa.
Ja muszę farmić, Gragas ma piąty.
Musimy przejść naprzód.
Wow, to ja mam piąty? A jestem w dżungli?
Niestety mnie zabili raz. Muszę dwa razy.
Lol, mnie też zabili, a ty byłeś na topie i farmiłeś.
Właśnie. On ma szósty, chce mnie zbeczkować, już to widzę. Ja się jeszcze odkuję, zobaczycie.
Mam 23 lat. Boże, jak słabo idą te...
Zabijesz ją.
Lol, tylko będę miał dasha.
Lol, nie zabiję, bo nie miałem energii.
A Ignite?
No nie mam Ignite'a, lol. Mam Exhausta i
Powiem ci noob.
Wow,
tego, teleporta.
to jest gra słabych last hitów.
Lol, moje last hity są dobre.
To jest gra słabej konfy, słabej gry, słabych last hitów. Wymieniać dalej?
Słabego junglera.
Dobrego junglera. Mam 29 last hitów, tyle ile nasza DK.
Lol, to jesteś nubem, bo nie gankujesz, tylko farmisz.
Właśnie. Ciota.
No to bota nie musi na razie gankować.
No, ale topa by się przydało.
I mida.
Zgankowałem.
Lol, ale nie zabiłeś.
Dobry gang.
Kosztować mych strzał?
Dawid zwarduje ci.
Mam wprawne oko.
Lol.
Nie chciało mi się dalej ruszać. Dobra, mam ulti.
Stój!
Zrobię blue.
Ty, to dawaj w Gragasa, dawaj w Gragasa.
Zrobię blue i wpadam na mida.
O, akurat mi się blue kończy, to już idę.
Won.
Nie.
Mam ulti, ale nie mam many.
Też mam ulta.
Dawid!
No oddaj mi, lol, geniuszu.
Myślę przeć naprzód.
Idioto, masz jednego!
Ale już mi się kończył, genius.
Wygrałeś linię. Spadaj.
Ale muszę ten.
Kosztować mych strzał?
Dzięki temu mam...
Za to nie zgankuję ci mida.
Ale topa możesz zgankować.
SS Teemo!
O, on jest wardem. Lol.
I play Teemo as a ward.
Patrz, jak się we mnie wbija, patrz, jak się we mnie wbija.
No i teraz przez ciebie nie mam many.
O.
Chcesz skosztować mych strzał?
No! To z taką ilością many wbijasz na ganka. Lol.
Ja mam 200.
Zgoda. Szybciej!
Idę na topa.
O, dziwne.
Stój!
A, D, A, P, A.
Uważaj SS 2.
Spoko.
Mam wprawne oko.
Fiora do ciebie idzie.
Wiem, widziałem.
No, D, a Diana jest. No to...
To czekaj, walić golemy, idę.
No.
Zgoda.
Ale ona może już wracać, uważajcie.
O, jest. Nic z tego ganku. Przyszła na linię i tylko.
Udało ci się zabić wroga.
Pięknie optyś.
Dwa trupy.
Wow. Ta, Fiora straciła egzausta, Michałek.
Tak?
No. Sprowokowałem ją, dobra.
Chcesz się w nią wbić? Mam ulta.
Wiesz co?
Chociaż nie, bo...
Czekamy na Dianę, wtedy byśmy mogli się wbić.
Dobra.
Diana, wbijaj, wbijaj, wbijaj. O.
Flash.
A możemy ją zdejmować ewentualnie.
Nie.
Nie daj wójć.
No.
Bez sensu by to było.
Sięgnę cię z ulta?
Jeśli dobrze sięgniesz.
Wprawne oko.
Dawaj! Lol.
Dobre.
Pięknie.
Ten Gragas to chyba awkuje.
Chcesz skosztować moich strzał?
Nie. A możliwe.
Nie wiem, jak chcesz, to potrzymaj tam topa, ja się wracam po skorupę.
A ja się wracam po standardowy build.
Zgoda.
No i budki już będę miał. O, Warda nie ma potrzeby, ale i tak kupię.
No, Gragas może awkować.
Mój support nie kupuje wardów.
Tak.
Ona nie ma warda.
Kupuj se.
Ale nie ma po co, bo oni nie mają junglera.
Optyś. Optyś, czemu ty Swiftness?
Ej, dobra, nie puszuj mi tej linii.
Mam wprawne oko.
Optyś.
Co?
Czemu Swiftnessy kupiłeś?
Czekaj, nie słyszę cię, bo... O, Gragas jest u nas.
A ta?
Musimy przejść naprzód.
Wraca się, tu jest.
Ile ma HP?
Całe.
Aha. Ósmy ma?
No.
Chcesz skosztować moich strzał?
Przeciwnik pokonany.
Wprawne oko.
Pięknie.
Przeciwnik pokonany.
Pięknie.
Lol.
Uważajcie, SS Diana.
Mam wprawne oko.
Gragas.
Gdzie?
Był tu gdzieś.
Musimy przejść naprzód.
Jest.
SS2 stopa, ja tu się farmię.
Smite za 20 sekund.
O fuck. Body slama straszny.
Dobry Gragas.
Rozumiem.
Seryjny zabójca.
I pięknie. A tak.
Dobra.
Robimy, robimy.
Robimy.
No, Diana może do was iść, ale ona była na topie, to...
Jak To jak coś, to się tepasz do nas. Zresztą nie będzie potrzebne.
Dobra, nie, to jest Fiora z tą, to ja trzymam topa, żeby nie pusznęli.
Spoko. Smok dla nas.
Diana słaba w dżungli.
No bo jest słaba, lepsza jest na midzie.
No. Ej, opty, za ile masz ulta?
Za 24 sekundy.
Dobra, never mind, wbijamy.
Szybciej.
Wbijamy, wbijamy.
Seryjny zabójca.
Lol. Lol, ty jest Teemo.
Sojusznik pokonany.
Mam wprawne oko.
O fuck, nie mam many. Czemu mi ten...
Masz blue, nie narzekaj.
Oj, ty. Czemu ty mi puszujesz mida, lol?
Szybko.
Dzięki.
Last hity.
W ogóle ten Gragas na bota się przeniósł. Co jest?
Co kombinuje ten Gragas?
No nie wiem, on się po prostu idzie.
Chcesz skosztować mych strzał?
Ej, mów jak zwrócił na swoje, na lane, nasz ten.
Lol, ty się tu wbiłeś.
Nie ma Garena.
Ej, nie ma Garena.
Lol, co ty robisz?
Mam wprawne oko.
Zabieram ci last hity.
Jesteś nubem.
Ej, idziemy zajmować.
Bo potrzebowałem do Rod of Ages.
No to masz dżunglę pełną, ja pierdolę.
Chodźcie. Michałek ulti, więc zaraz będę miał.
Szybciej.
Dobra, luz.
Dobra, oni mają CC.
Trzeba.
Tylko...
Nie, da...
Dalej nie ma O, już są wszyscy.
Lol.
Zgoda.
Puśniemy i szybko ten, ja tam beczkę rzucę.
Mhm. Masz ulti?
Mam.
Dawaj.
Chcesz skosztować mych strzał?
To dawaj, idziemy. Musisz ostantować, ja nie jestem tankowaty, wiesz.
Lol, ja też nie jestem tankowaty.
Widzę, że nic z tego nie wyjdzie, dobra, to ja wracam.
Lepsze
SS Smith. O! Widziałem cię chyba.
Zgoda.
Lol, gdzie on się dasz?
Mam ulta w razie czego.
Kurde!
Szybciej.
Chybiony Arrow.
No. Dawid, za ile masz ulta?
Już mam. Przecież nie możesz spojrzeć. Ale nie
Wybij go.
Chcesz skosztować mych strzał?
potrzebuję.
Jak go wybijesz, jest nasz.
No dobra, lol. Wybij tam. Stankujesz to.
Ja mam takiego bursta robię.
Kosztować mych strzał?
LOL.
Przeciwnik pokonany.
What the fuck. Not Gragas.
SS Fiora, uważajcie.
Spoko, ja pusznę. Może mi da i uciekam. Zdążę pusznąć.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Pusznijcie.
Musimy przejść naprzód.
Gdzie są nasze miniony? A.
Ukradli.
O, nasz...
Mam wprawne.
Seryjny zabójca. Przeciwnik pokonany.
Diana słaba w dżungli.
No bo jest słaba.
Oj, cicho się.
Musimy przejść naprzód.
Ganki ma od szóstego dopiero.
No.
No, tak jak WW.
No.
Ale nie, jedno muszę przyznać.
Ej, weźcie ktoś przytrzymajcie topa, bo ja tu zaraz padnę.
Bot jest słaby.
Czekaj, co wbaknę się item.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Przejść naprzód.
Optyś, co mówiłeś?
Ale...
To tracimy tureta, bo nie dam rady tu wytrzymać. Jedno Q plus R i ja leżę.
Ej, tu jest Gragas u nas.
U mnie jest Fiora.
Szybciej.
Asze masz Aroła?
Mam.
To jak będzie puszować, to walnij tam Aroła.
To nic nie da.
Jestem gotowy na gank.
Mam wprawne oko.
Tracimy topa.
Jeden turret.
Ona jest o wiele bardziej w itemach do tyłu niż ja.
Zniszczono twoją wieżę.
O, wtyś, czekaj, zaraz wbijemy. Muszę najpierw na lejna dojść.
Chcesz skosztować mych strzał?
Ona gdzieś se poszła.
Niedobre, no. Z Fiora, znaczy, kurde, mylą się. Dobra, ty idź na bota farm po prostu.
To będzie wygrany mecz, mówię wam.
Zgoda.
Tak, zobaczymy.
Normalnie sobie chyba kupię.
O, Fiora.
Chcesz skosztować mych strzał?
Spustoszenie!
Idę. Tu jest ten...
Chcesz skosztować mych strzał?
LOL.
Nie do powstrzymania.
Czekajcie, kto ktoś jest, uważajcie. Na pewno.
Tam był Teemo.
A, czyli to team.
Zgoda.
Naparzam go przez całą drogę, wchodzi sobie Dawid.
Like a boss.
Dobra, Dawid nie widział.
O fuck! Zapomniałem.
Ale masz ich.
Nie chcę mi się iść tam chodzić. Ale zaraz chyba pójdę, bo nie ma Krakasa na nim. No i tam dopiero...
Gragas zrobił.
Szybciej!
Zrobił?
No.
To ja tam idę, ale jak coś, to dajcie mi go zabić.
Sojusznik pokonany.
Okej?
Dajcie mi go zabić. Ten Elej jest.
Kto padł?
Słyszysz, Kofines?
A, Nunu.
Dawid ult!
Nie mam multa!
Chodźcie smoka!
Dajwujcie, ja mam swojego ulta.
Dobra.
Chodźcie smoka.
Dobra.
Pustoszenie.
Lol, trafiłem między nich.
Lol.
Mam wprawne oko.
Dominacja.
Chodźcie smoka.
Dobra, idziemy smoka.
Dobra.
Nie mam man.
Dobra, ja zacznę.
Tylko autoataki.
Musimy przejść naprzód.
No ewentualnie.
Ja mam smajta jak coś.
A jungler musi iść naokoło.
Ciota.
<laughs> Jak bliżej
I po raz pierwszy użyję potek.
Jak
Lol, czemu nie używasz potionów?
Następny.
Bo nie miałem... Jezu!
Musimy przejść naprzód.
Lol.
To na razie.
idziemy.
Ej, Michałek, ja nie mam many.
Lol, jak mnie zaskoczyli.
Lol.
Lol, co ten Nun robi na topie?
Nie do powstrzymania.
O, dostałem asystę.
O, jak słodko.
Wieje są.
Nie mam ulta.
Koniec serii.
Papa.
Diana jest dobra w dżungli.
No, ale ganki ma od szóstego dopiero.
No.
Jak...
W 21 minucie dopiero padłem pierwszy raz.
No, coś mnie tu zaatakowało.
Pewnie Diana.
Mam wprawne oko.
Lol, idę na mida sobie.
No, bo ja to jestem, spadam.
Trzeba im dać kilka killi, bo będzie za łatwy mecz.
Szybciej!
Nie dawaj im killi, bo jeszcze trollniemy.
Zniszczono twoją wieżę.
Mam wprawne oko.
Yeah.
Wow, 105 last hitów. Dawid, mam lepsze last hity niż ty.
Wow. Ja w tym meczu pamiętasz, to z Optysiem, znaczy ty nie byłeś przy tym.
Wow, a ja mam lepsze niż ty.
Naprzód.
Dzisiejszy mecz z Ptysiem.
Ojoj!
Moja prawdziwa farma.
Zagapiłem się.
Zostałeś pokonany.
O! Dobra.
Ale to było głupie.
Ja już tam idę, może zabiję tego teamu.
Zagapiłem się, że mam 100 last hitów.
O nie!
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Lol.
Idę do ciebie, ten Michałek.
To jest Shen.
No ja jestem Shen.
No właśnie, to po co?
No ja spingowałem Nunu.
Tak się uratujesz. Co?
Spingowałem Nunu.
Czekajcie, zaraz przyjdę, można coś inicjować.
Wow, ten Gragas ma piąty.
Przeciwnik pokonany.
Był sobie Gragas.
O Boże, dobry arrow.
Ja już tam idę, ale nie mam ulta.
A ja nie mam many.
A ja nie mam Sunfire'a.
<laughs>
Ej no.
Wbijamy, wbijamy.
Dobra. O!
Kurde.
Dostałem jeszcze asystę.
Wow, a ja asysty nie dostałem.
Wieża mnie naparza.
Lol, bo sobie stoisz i bijesz, a tam minionów nie ma.
Surrender.
Ej, chodźcie, bierzemy tego tureta.
Jest ich blue?
Dobra.
Czy ktoś brał?
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Chyba już się zrespiło.
Ja ci zabiorę.
No właśnie jest. Ej, ja zrobię tego blue i chodźcie na barona.
Dobra, to ja ci zabiorę.
Ale to ja może ja bym się baknął.
Ale nie zabierajcie mi tego blue.
To ja się już baknę.
Nie bądźcie Rudolfami, lol. Ej, no chodź, dasz radę.
Ej, to jest Gragas.
Many nie mam.
Lol.
He's so dead. Dead man walking.
Sojusznik pokonany.
Ej, my tu poginiemy.
Uciekaj, lol.
I nic z barona.
Dwa trupy na koncie wroga.
Prawie zabiłem.
Prawie zabiłem.
Koniec serii.
Shutdown.
O!
Poddali się.
O.
Jeszcze jeden?
Nie dali mi kupić Sunfire'a nawet.
Zwycięstwo!
A więc to była gra League of Legends. Ze mną byli Dawid,
No to papa, kurde, zapomniałem.
Michałek
<laughs> Na razie.
i Kofines.
Na razie.
Diana jest dobra w dżungli.
No jest.
Lol no.
Dobra,
Gonki masz już tego.
do widzenia, na razie.